Ale znalazłem dla Was fajny samochód z dieselkiem pod maską do ekonomicznego śmigania na co dzień. Peugeot 308 SW, rocznik 2014. Maszyna ta została mi udostępniona przez autoserwis Gagarin spod Szczecina. Zakład, można powiedzieć, z tradycjami, zajmujący się naprawą zawieszeń. Sam korzystam z ich usług. Chłopaki z Gagarina elegancko ogarnęli mi nawet całe zawieszenie z przodu w Audi S7. Link do nich macie w opisie filmu. A co do samochodu? Kombiaczek 4,6 metra długości, pod maską ekonomiczne i sprawdzone 1.6 Bluehdi, skonfigurowane z manualną sześciobiegową skrzynią biegów. Jednostka tu generuje 120 koni mechanicznych oraz aż 300 Nm. Wiecie, jaka ta maszyna jest obszerna? Jaki ma duży bagażnik? Jak designersko wygląda w środku? No jak się na to wszystko patrzy, auto 8 lat na karku, a w ogóle tego nie widać. Co najciekawsze, ten egzemplarz ma 214 tysięcy kilometrów. Jeśli wjedziemy tym wozem na wertepy, w ogóle nic tutaj w środku się nie odzywa. Z Peugeot 308 tej generacji mam do czynienia pierwszy raz i naprawdę jestem bardzo miło zaskoczony. Pozytywnie. Taka 308 SW z tym silnikiem waży jakoś 1370 kg. Pierwszą setkę osiąga w 10,1 sekundy, prędkość maksymalna 194 km na godzinę. Osiągi wystarczające, by się tym wozem przemieszczać na co dzień, tym bardziej, że jest to elastyczny silnik. Ale jeśli chodzi o zużycie paliwa, według starych norm na trasie ten samochód powinien palić 3,1 litra, średnio 3,2, a w mieście 3,6. Ten film to taki mega rozbudowany test spalania, więc najpierw zobaczcie sobie zużycie paliwa poza miastem. Przy 120 oraz 90 km na godzinę trasa od Szczecina do Goleniowa, lekki deszczyk. To przejechałem się teraz 120 km na godzinę na tempomacie i średnie zużycie paliwa wyszło 4,5 litra z 17 km. I ta sama trasa, tylko w drugą stronę, 90 km na godzinę na tempomacie, 3,1 litra. Niesamowicie oszczędny samochód. No tutaj zobaczymy, ile nam spali na wycieczce na most Brdowski. Jeśli chodzi o ekofeature'y, to w zasadzie no ani to nie jest miękka hybryda, po prostu taki mały dieselek. Jedynie jest tutaj system start-stop, ale akurat no on się nam tutaj nie chce załączać, ponieważ jakieś warunki nie są spełnione. W tych Peugeotach ogólnie jest tak, że może on nam się tutaj nie włączać, ponieważ akumulator, jaki tutaj jest, AGM, może mieć już poniżej 80%, także akumulator wciąż jest dobry, ale jeśli chodzi o system start-stop, to poniżej 80% nam się tutaj on nie załącza przeważnie, ale nie wiem, może to jakiś inny powód. W każdym razie skoczymy sobie bez systemu start-stop. No dobra, to palimy maszynę.
Trzeba przyznać, że 1.6 Bluehdi pracuje bardzo miękko jak na dieselka. Dźwięk w ogóle nie jest uciążliwy. Zdecydowanie słyszymy, że po prostu ten silnik jest wyrzucony poza kabinę. I tutaj delikatnie może słychać taki pomruk, ale mega delikatnie. To możemy skasować wskazania komputera pokładowego. W ogóle jakieś 4-3 litra z 15 km od niechcenia uzyskane. Proszę, właściciel tutaj ma 4,6 litra z 2000 ponad kilometrów. Dobra, ja się tutaj przygotuję. Pierwszy bieg. Będziemy jechać spokojnie, ekonomicznie. Klimatyzacja jest wyłączona. Kasujemy. O. I możemy cisnąć. Oczywiście jak najsłabiej się tylko da. I co, jak się taką 308 SW jeździ? Przyjemne, mięciutkie auto. Wyciszenie jest całkiem spoko. Bardzo specyficzna, inna deska rozdzielcza, ale dzięki temu, że wygląda ona inaczej, to po prostu tak się ona nam nie będzie starzeć. No, bardzo malutka kierownica. Te liczniki nad kierownicą widoczne. W zasadzie ja myślałem, że będę miał tutaj problem z kolanami, że po prostu kierownicę będę miał między nogami, ale nie, da się tutaj zająć poprawną pozycję za kierownicą, nawet jeśli ma się 2 metry wzrostu. A co do tych liczników? No oczopląsów w pierwszym momencie się dostaje, gdy się widzi ten obrotomierz działający w drugą stronę. A tak kierownica mimo że tutaj zasłania tak przebieg powiedzmy i licznik kilometrów dzienny, ale już tutaj wskazanie prędkości jest przeze mnie widoczne. No jak na razie 4,3 litra. Tutaj by się system start-stop jak najbardziej przydał, ale nie wiem, czytałem w komentarzach, że wy tam start-stop, no walić i w ogóle. Okej, to dzisiaj jedziemy bez systemu start-stop, ale pełne możliwości tego samochodu byłyby z tym systemem aktywnym. Myślę, że wtedy gdzieś byśmy się tak nawet mogli uplasować w rankingu zużycia paliwa między hybrydami. No start był fatalny, bo już staliśmy na początku w korku, ale to miasto czasami tak bywa. Średnia prędkość jak na razie 20 km na godzinę, dzisiaj wyjdzie chyba średnia dość niska. No i przez ten korek mamy aż 5,3 litra póki co zużycie paliwa, ale spokojnie, dopiero początek.
Ten samochód ogólnie ma strasznie długą skrzynię biegów. No, właściciele samochodów z silnikami benzynowymi, wysokoobrotowymi, byliby po prostu przerażeni, jak niskie tutaj są obroty. A co najdziwniejsze, ten samochód idzie już od 1500 obrotów. Normalnie tutaj można tym samochodem cisnąć. No i właściciele też V8 benzynowych będą przerażeni, jak niskie może być tutaj zużycie paliwa, szczególnie na trasie. No jadąc 90 km na godzinę za tirem, myślę, że o 2 coś litra można tu zawalczyć. Nawet spokojnie. To plac Kościuszki, jak na razie 5,2 litra, średnia prędkość 22 km na godzinę. Ciężki dzisiaj ruch, strasznie. No ale nic, tak to bywa. Godzina 12:42, dzień pracujący, Szczecin, zaraz przekopy, rozkopy, standardowo. Ale przynajmniej mamy fotele wygodne. Materiały tutaj są całkiem spoko, no od połowy wnętrza w dół, no to mamy twarde materiały, aczkolwiek tutaj jest mięciutko. O, jedziemy. No teraz piesi zielone, potem musimy jeszcze poczekać, żeby przeszli też na czerwonym niektórzy. A nie, damy radę. No. Jazda jest mega przyjemna, zawieszenie mięciutkie dość. Jak to przystało na samochód francuski, chociaż można się czasami zdziwić. Są też przecież usportowione Francuzy, ale to jest taka normalna wersja, nie żadna usportowiona, chyba GT Line tutaj były. Jest git. Szkoda, że system start-stop nie działa. Aż mam trochę wyrzuty sumienia robiąc ten test. Ale myślę, że i tak no 5,3 litra w takich korkach. No ja pierniczę. Ja pierniczę, wjeżdżamy w ścisłe centrum miasta, no i dlatego właśnie ostatnio tak mało robię testów ekodrivingowych. Ponieważ w Szczecinie trwa totalna rozpierducha. No i jeździ się tutaj beznadziejnie. Jeszcze chyba nigdy nie miałem tak niskiej prędkości średniej na tym etapie pomiaru 18 km na godzinę i tak zużycie paliwa 5,7 litra w takich korkach. Także spoko. Teraz chyba tutaj będę walczył, by po prostu baterie mi tutaj wytrzymały. Tak jest! Przy takim teście i takiej prędkości średniej to już jest walka z bateriami.
To Niebuszewo. Myślę, że taki Peugeot 308 spokojnie może konkurować z Golfem siódemką, dajmy na to. Z tych lat była siódemka, siódemka chyba już była, pierwsze jakieś wypusty, coś tak mi się wydaje. Ogólnie mamy tutaj niezłe wyposażenie, kamera cofania, nawigacja, jakieś czujniki świateł, deszczu. Kurczę, wszystko jakoś dzisiaj tak topornie dzisiaj idzie ten test, mega, ale trudno. Całkiem fajne wyposażenie, wygodne fotele, fajne takie do podróżowania, przemieszczania się, zawieszenie, no i silnik o wystarczających parametrach. 5,3 litra, średnia 18 km na godzinę, strasznie niska, strasznie niska. Ogólnie często piszecie mi po teście w komentarzu, że wchodzicie na Otomoto sobie zobaczyć, ile takie auto dane kosztuje, jakie testuję. Kurczę, aż tutaj z ciekawości ja też wejdę po oddaniu tego samochodu. Ile takie Peugeoty teraz kosztują? O kurczę, naprawdę kawał fajnego, porządnego samochodu, przyznać trzeba. To przejeżdżamy przez most Brdowski. W końcu, kurczę, 40 km na godzinę jest tutaj ograniczenie. Walka do ostatniej kropli ropy. No dzisiaj naprawdę fatalny był przejazd, straszne korki i strasznie niska prędkość średnia. Jednak mimo wszystko Peugeot tutaj poradziło sobie bardzo fajnie, ale za chwilę wszystko wam wytłumaczę. Tu kierunkowskaz. Zjeżdżamy. I dobra. Ręczny, gasimy i zobaczmy na wskazania komputera pokładowego. To mimo iż system start-stop nie był aktywny, a prędkość średnia wyniosła zaledwie 20 km na godzinę, średnie zużycie paliwa wyszło 5 litrów na 100 km. Samochód mi się mega podoba, bardzo fajnie się nim jeździ, ale ruch w Szczecinie dzisiaj Ale jestem tutaj ciekaw, jakby start-stop aktywowało się, no myślę z bomby przy dzisiejszych korkach. Pół litra z tego wyniku urywamy, może i nawet więcej. A przy dobrych wiatrach myślę, że tutaj jest realne zejście poniżej 4 litrów na 100 km. W każdym razie tak to wygląda. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i film Wam się niesamowicie podobały. Było to coś po prostu niesamowitego. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku. Na razie.